Hello, hello, witajcie. Dzisiaj mamy śnieg, co prawda tak średnio mamy tego śniegu, ale trochę biało jest. Lola po raz kolejny w ogóle nie zwróciła nawet uwagi na niego. Także chyba fanką śniegu nie będzie, chyba że w końcu spadnie tak, wiecie, taki fajny puch w dużej ilości. Wróciliśmy ze spaceru, ja się wykąpałam, Lola zjadła antybiotyk, powiedz, w paszteciku i teraz stoję za matką i patrzę, czy może jeszcze jakaś tabletka gdzieś się nie zapodziała, którą trzeba by mi podać w pasztecie. Tak, Lolutku? Dobre są pasztety. Dobre? <laughs> Dobre są pasztety. Więc tak, ja się przygotowuję do dnia, bo wieczór, no można powiedzieć, że wieczorem wychodzę. Więc stwierdziłam, że umyję włosy, może zaraz sobie zrobię jakąś maseczkę, tą, którą miałam w kalendarzu adwentowym z The Body Shopu. No i zaczynamy dzień. Nie będę dzisiaj nic gotować. Zrobiłam wczoraj tego tatara, więc zaraz zrobię sobie resztkę pieczywa, którą mam i chyba jednego bajgla sobie odgrzeję. No generalnie zrobię sobie kanapki na śniadanie, jest 11:20, to na mnie w ogóle jeszcze wczesna godzina jak na jedzenie. No i tak, jak się ogarnę, to będę się do Was odzywać później. Uwielbiam swoją twarz teraz. W sensie nie to, że wiecie, patrzę na siebie, o, jaka jesteś piękna i w ogóle nie, tak nie mam, ale po prostu, znaczy może nie uwielbiam swoją twarz, tylko uwielbiam ten masażer do twarzy, o tak. Tak Wam powiem. No, dobra. Uciekam. No dobra, mam resztkę bagietki z wczoraj i mam tego tatara, którego zrobiłam wczoraj. Tylko jak widzicie, za mocno go zmiksowałam. <clears throat> Przepraszam, i wyszła taka pasta, ale jest pyszny, to nic. I tu mam dwa bajgle, które były zamrożone i które kładę na grilla i je zgrilluję, potem posmaruję masłem. Na to położę ten serek toast, bo z jakiegoś powodu nie ma u mnie w Lidlu tych Hochlandów. I tu mam jeszcze resztkę tej pasty tuńczykowej. No więc tak, chcę wszystko zjeść, co mi się kończy. Więc będzie bajgiel z pastą tuńczykową i z serem i te dwie bagieteczki z tatarkiem. Także szykuje się super pyszne śniadanie, właściwie lunch. I nawet trochę, zobaczcie, słońce wyszło, już zaszło, ale jakoś tak jest widniej, od razu lepiej. No dobra, to tutaj już bajgle się robią. Ja je przykrywam pokrywką, żeby się ser rozpuścił. O.
I robimy tak. O. Chyba będę sobie częściej robić takie różne, wiecie, pasty do pieczywa, bo to jest takie dobre, pożywne i szybko można sobie coś zjeść. Bo ten tatar to przez przypadek wczoraj mi wyszedł taki <laughs> zmiksowany, wygląda trochę jak pasztet, ale powiem, że jest naprawdę mega dobry. No a ta pasta z tuńczyka to w ogóle jest mistrz. Był przepis chyba w pierwszym vlogmasie albo w filmie przed pierwszym vlogmasem. Dobra. Jestem bardzo, bardzo zajarana faktem, że będę mogła zaraz to zjeść. Co, Kiciunia? <laughs> Zrobię sobie teraz tą maskę, która była w kalendarzu adwentowym z Body Shopu, bo będę montować dzisiaj wcześniej od rana montuję vlogmasa, bo po południu nie będę miała czasu. Więc przy okazji zrobię sobie dwa w jednym, przyjemne z pożytecznym, o ile tylko uda mi się to otworzyć. No tak, Kicia, tak. Bardzo delikatnie to pachnie. Pewnie dlatego, że to jest do skóry wrażliwej. Może tak zrobimy. Dobra. Tak, Lola pierwsza zainteresowana. To nie jest nic do jedzenia, Loluś. Wy jesteście śmieszne zwierzaki. Czy to ma prawą i lewą stronę? Chyba nie. Ale chłodne. Ale chłodne, ała, ała. Oh my god. No tak, Lola, wiedziałam, że tu przyjdziesz. Ona ma być 15 minut na twarzy, więc zmontuję sobie film. Troszkę dłużej ją przytrzymam. Coś tutaj chyba jest nie halo.
Proszę bardzo. Tak się pracuje. Zrobiłam sobie maseczkę, zmontowałam vloga. Czekam, aż mi ostygnie zupka chińska. I co? Moje ulubione zajęcie, czyli masaż. Tak, kiciunia, tak. Kot też chce się pomasować? Chyba tak, słuchajcie. Kicia niestety nie udostępni ci mojego masażera, bo miałabym wszędzie kłaki. Jakie to jest przyjemne. No pięknie wyglądam, pięknie, słuchajcie, zgadnijcie. Kto musi wyjść za 25 minut z domu? W ogóle nie widać, że sobie zrobiłam drzemkę i przysnęła mnie. Że mam 25 minut, żeby pić kawę, bo jest mi to niezbędnie potrzebne, żeby zrobić make-up, ubrać się w cokolwiek. Dobra. O mój Boże. Mówiłam wam już o tym. Czy ten podkład mi się skończył? Cholera jasna. Chyba tak. A, jeszcze właśnie. Obudź Weronika. Najpierw tą bazę z Diora użyjemy. Co chciałam powiedzieć? Już wam mówiłam o tym, że po prostu u mnie 16, jak się robi ciemno, to jest taki kryzys. No i dzisiaj przegrałam walkę z tym kryzysem. Dobrze, że nastawiłam budzik, bo tak sama ze sobą nie, nie będę szła, już nie robię żadnych drzemek i w ogóle. Bo potem nie mogę w nocy spać, ale na wszelki wypadek sobie nastawiłam budzik. Dobrze, że to zrobiłam, bo oczywiście, że usnęłam, ale nie będę ukrywać, zawsze po takiej drzemce się czuję fantastycznie, jak nowy człowiek. Jakby po prostu nowy dzień się dla mnie zaczął. Lulutku, kochanie, wiem, ja też Cię kocham, ale to nie jest aktualnie moment na przytulasy, gdyż pani musi się zbierać do tego Diora.
Użyjemy. Kurczę, kiedy ja kupiłam ten podkład, że on już się skończył? Wygląda na pełno. Ale bardzo go lubiłam. Gdyby nie to, że jeszcze tu mam kilka do wykończenia, to na pewno bym go kupiła znowu. Ten Dior jest taki jasny, to jest kolor 0,5. O! To jest mój budzik. Okazuje się, że jednak mam... No okej, dobra. Okej. Mam 35 minut. No to teraz. O, to dla mnie kupa czasu. Zdążę włosy wyprostować. Dobra. No więc tak szybko się maluję. Muszę wypić kawę, muszę się obudzić. I wiecie co? Miałam tą zdrową fazę, a dzisiaj już zjadłam zupkę chińską. I fantazjuję o drwalu z maka. Ale bym zjadła. Takiego drwala. Ale ostatnio też jak sobie popatrzyłam, ile one mają kalorii, że tam jedna kanapka potrafi mieć 700 czy 900 kalorii, to... Zawsze jak sobie poczytam, ile one mają kalorii, to mi tak trochę... No dobra. Czekajcie, muszę się skupić na moim makijażu. Powiem wam tak, że co jak co, ale umiejętność szybkiego wychodzenia z domu to ja mam opanowaną. Nie jestem jedną z tych dziewczyn, która potrzebuje, wiecie, 2 godziny, żeby wyjść z domu. Tylko ja się szybko ogarniam. Dobra. Już chyba nawet mi się troszkę oczy obudziły po tej kawie. No ale nic. Zawsze powtarzam. Ze słowami mojego lekarza, jak potrzebujesz spać, to śpij. Widocznie jest ci to potrzebne. Więc tak też robię. No i tak korektor pod oczy jest niezbędny. Muszę znowu sobie maluję oczy, skoro wychodzę wieczorem, żeby wyglądać na jakąś taką bardziej malowaną. A ten trik z korektorem tutaj to tak ładnie robi buzię. Niby nic, niby tego nie widać, a naprawdę jest spoko.
Muszę nie zapominać o tym, żeby patrzeć w lusterko, a nie w podgląd, bo jednak w podglądzie nie wszystko widać. Lolutku, kochanie, bardzo Cię kocham, ale pani się spieszy. Lola tutaj na dwóch łapach. Chce się przytulać. Ten biedny pies, który ogłuchnie niedługo od cmokania nad uchem, tak, Lolutku? Słuchaj, nikt nie ma gorszego życia niż ty. Z taką wredną matką. No. Ja jeszcze teraz przytulać nie chcę. Dobra, i teraz pyk. Brązerek. Ja chciałam jeszcze wcześniej podjechać w jedno miejsce, ale to już się nie uda, więc chyba jutro zrobię sobie wycieczkę. Uwielbiam ten bronzer ostatnio. To jest ten Chanel. I właśnie taki mieć konkretny tutaj ten. A szczerze mówiąc, nigdy się tak nie malowałam, ale kiedyś użyłam takiego filtru na Instagramie, gdzie był, nie zmieniał twarzy, ale dosłownie był taki sam właśnie bronzer czy tam róż, bo czasami macie takie, wiecie, nałożone tutaj, a tam po prostu były takie linie i ja mówię, jak to fajnie wygląda. I zaczęłam się tak malować. O. Bo stwierdzam, że mi to pasuje jeszcze tu. I tu. I trochę tu. O. A tutaj to tak tylko tyle, ile mi zostaje na pędzlu. Dobra. Jaka pyszna jest ta kawa. Lola, a w co się pani ma ubrać? Na randkę. Będę robić wieniec świąteczny, także muszę się ubrać jakoś tak, wiecie, nalajcie. Chyba pójdę w misiu z hemu i w leginsach, czyli w tym, co noszę cały czas ostatnio, ale na dworze pada taki mokry śnieg i jest ciemno, brzydko i w ogóle. I zresztą nie mam czasu się stroić, gdyż jest która? 36, dobra jeszcze. No dobra.
Dobra, słuchajcie. Skończę bez was, będzie szybciej, wybaczcie. I pokażę wam się, jak wygląda. No dobra, tak wygląda mój makijaż. Włosy prostowałam, ale coś czuję, że z tyłu jest nie halo, ale już nie mam czasu. Perfumy to jest Armani My Way. Może jeszcze trochę. No to mamy czas, żeby jeszcze chmurę dodać. No, dobra. Tak, Lolutek, masz rację, pani wychodzi. Ja wyglądam tak. Bluza z H&M-u, leginsy North Face, skarpety są od Moon Sister. Buty znacie, buty są zajebiste i uważam, że z tymi skarpetkami... <gasps> Przepraszam cię, Lolek. <laughs> Z tymi skarpetkami zajebiście wyglądają, w ogóle jakoś tak szczuplają nogi te leginsy, ta długość bluzy, te skarpetki, ten. Nie wiem, nie mam czasu się zastanawiać, muszę wychodzić. No dobra, ja tak wyglądam i lecę.
Kto będzie pierwszy, to
Od jakiejś takiej stabilnej?
Tak, tylko trzeba sobie przycinać, no bo tutaj ma pani to z tego można zrobić dosłownie dwie czy trzy części.
Twój liść mi zasłania.
Okej.
Tylko potem, bo
Idzie super.
Dziękuję.
Let's go.
W jedną stronę idę, czy potem zmieniam na przykład na dole?
I jałowy. Nie, nie, nie. Idzie pani cały czas w jednym kierunku.
Nie, cały czas w jedną.
Będziesz pleść pianki.
No proszę pana.
Proszę.
Kto będzie pierwszy, to.
Wariacja na temat stroju. Tak, zdecydowanie.
No to może nie, coś naturalnego.
Patrzcie na to, jest vlogmas, jest świąteczny klimat. Tadam! Och, marzyłam o tobie. Tak, Lola już piszczy. No ja wiem. Wiem, wiem. Frytki zakręcone. A zaraz wam pokażę, co tu mam, bo byłam na warsztatach robienia wianków i dekoracji świątecznych, więc zaraz to rozpakuję, bo już Lola zaczyna mi rozpakowywać. Tutaj mam tylko, nie, może to wyjmę i położę na blacie, żebyście mogli zobaczyć. Tadam! Patrzcie na to. Tak, Lola. Kicia się tam relaksuje, Boże. Jest 23:30, już jestem strasznie zmęczona. To jest wianek, który zrobiłam sama, słuchajcie. Może nie widać teraz jego uroku, ale już nie chce mi się żadnego haczyka instalować. Jutro go zawieszę na oknie. Na razie go tutaj położyłam. No po prostu mówię, jestem zmęczona, już mi się nie chce go wieszać. Co? Nie zaczepiaj kota. Rozmawiałyśmy o tym, nie? No właśnie, więc tutaj mamy wianek, jutro zawiśnie. A zobaczcie, tu jest mój stroik świąteczny. I tak sama go zrobiłam. Ciężki jest jak nie wiem. <laughs> No i tak wygląda. Jestem bardzo dumna z niego, wiecie? Z wianka jestem bardziej, moim zdaniem wianek mi bardziej wyszedł, ale jak teraz tam jest wciśnięty w kominku, to go tak za bardzo nie widać. No i tak, jutro sprzątnę to i tu postawię sobie ten stroik. Myślę, że wymienię tą świeczkę prawdziwą na taką sztuczną LEDową, bo ja się boję, że ja to zjaram. Znając moje szczęście. No, a tutaj jest... Ten wianek fajnie wygląda, ale chyba może go tu, albo nie wiem, albo tam na oknie go jutro przyczepię. Muszę Smaczek nie, Lola, już ty smaczków dzisiaj zjadłaś tyle, że smaczek koniec. Zresztą leży tam twój smaczek, widzisz? I ci nie smakuje. No, także słuchajcie, jestem z siebie bardzo dumna. Jestem również bardzo zmęczona, bardzo przejedzona. Zjadłam dosłownie pół tej kanapki drwala i pół tych frytek zakręconych i nie byłam w stanie dalej tego zjeść, a kiedyś zjadałam bez problemu. Nie wiem, czy on jest większy, czy moja moc się zmniejszyła, ale tak, no. Więc kochani, ja biegnę pod prysznic, bo naprawdę już jestem mega, mega zmęczona, przepraszam. Chce mi się strasznie spać, ale zajebisty w ogóle pomysł, takie warsztaty.
I w ogóle na maksa mi się to podobało. Uważam, że fajnie mi to wyszło. I też na maksa to było relaksujące. Ja jednak lubię tworzyć, ale też właśnie tak coś takiego plastycznego, namacalnego. I chyba będę sobie szukać jeszcze jakichś takich warsztatów florystycznych. No, bo na maksa mi się to podoba. W ogóle widzicie, jakaś taka miłość do kwiatów i w ogóle moje rośliny rosną. Ostatnio ktoś mnie nawet pochwalił, że mam rękę do kwiatów. No, nie wiem, czy mam, ale faktycznie jakoś tak no rosną. Ta monstera zdecydowanie rośnie. No, a tutaj wszystko jest żywe, wiecie? Więc w ogóle też zapach to ma nieziemski. No i tutaj jest taka drewniana gwiazdka. Na maksa mi się to podoba. Mimo że w ogóle jak zaczynałam to robić, to jakoś tak w ogóle śmiali się ze mnie, bo najpierw zrobiłam takie dwie świeczki i dwie szyszki symetrycznie i wyglądało to jak dwie wieże. A na końcu nawet jestem... Loluś, nie, smaczek już koniec, piesku, wiesz? Tak, smaczek koniec. Już nie. Wiecie, Lola dostaje antybiotyk w pasztecie i dostała. No i cały czas wciska smaczek, bo myśli, że to tak teraz będzie, że to takie smaczki będą w miseczce. No, także jestem z siebie bardzo dumna. Kończę, idę się spać. Idę się spać, Boże. Idę się myć. <laughs> Idę spać, bo to był długi dzień. Widzimy się jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. No ale jest piękny, naprawdę. Jutro wam jeszcze pokażę ten wianek. Dokładnie. No, lampeczki odpaliłam. No i tak. Żegnam się z wami. Widzimy się jutro. Kocham was bardzo. Pa, pa.